Witam w przepisie na ogród. Ja mam na imię Kasia, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak wykonać domową szklarenkę na nasiona. Do wykonania szklarni potrzebujemy opakowanie po jajkach, folię spożywczą, nożyczki, ziemię do kwiatów oraz nasiona roślin jednorocznych, które będziemy chcieli wysiać. Może to być żeniszek meksykański, begonia, petunie bądź inne ulubione przez Was rośliny. Styczeń i luty to czas, w którym wysiewamy nasiona roślin jednorocznych. Tych, które mają bardzo długi czas kiełkowania, wysiewamy je wcześnie, po to, żeby już wiosną mieć ładne, gotowe rośliny, które będziemy mogli posadzić na miejsce stałe. Jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z wysiewem nasion, warto swoją pierwszą szklarenkę wykonać własnoręcznie. Jeżeli wysiewacie nasiona, warto wysiać jedno nasionko do jednego otworu naszej szklarenki, dzięki czemu nie będziecie musieli pikować roślin. Jednak czasem możecie wysiać więcej nasionek, wtedy gdy wzejdą, spokojnie możecie przepikować Waszą rozsadę, dzięki czemu będziecie pewni, że będziecie mieli większą ilość pięknych i zdrowych siewek. Żeby zapewnić prawidłowy wzrost i kiełkowanie naszym nasionom, ważne, aby wilgotność podłoża była stała. Ze względu na to warto przykryć pojemnik folią, która zapobiegnie nadmiernemu wysychaniu. Pamiętajcie, aby ustawić Wasze szklarnie w bardzo jasnym miejscu, ponieważ im więcej światła, tym szybciej Wasze rośliny będą kiełkowały. Jeżeli zobaczycie pierwsze kiełki roślin, warto przekuć folię oraz raz dziennie na co najmniej godzinę najlepiej ją ściągać, żeby rośliny miały dostęp powietrza. Żeby zapewnić Waszym roślinom jak najlepsze warunki do kiełkowania, Wasze szklarnie ustawcie na bardzo jasnych parapetach. Pamiętajcie także o regularnym podlewaniu, najlepiej wykonać to przy pomocy spryskiwacza, oraz o tym, żeby odkrywać folię, żeby rośliny miały dostęp powietrza. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Przepisu na ogród.